Dzień dobry, witamy w programie Dobrej Mocy.
Witają Państwa Wojciech Chełstowski.
Gracja Miliczko. Drogie panie, jeśli czasem nie pojechałyście na wycieczkę, bo baliście się jechać same, to powstał właśnie specjalny ranking najbezpieczniejszych miasta dla kobiet podróżujących w pojedynkę.
Na szczycie rankingu znalazła się stolica Islandii, Reykjavik. Drugie miejsce przypadło słonecznemu San Juan. Trzecim najbezpieczniejszym miastem dla kobiet podróżujących w pojedynkę okazał się węgierski Budapeszt.
Wpisałem do Księgi Rekordów Guinnessa. Jako najwcześniej urodzone bliźniaki Andiach Andrial obchodzą właśnie pierwsze urodziny. Mimo że miały prawie zerowe szanse na przeżycie, medyczny cud sprawił, że już rok ich rodzice mogą obdarzyć ich swoją bezgraniczną miłością. 100 lat, słodziaki!
Młodzi konstruktorzy z Koła Naukowego Politechniki Warszawskiej powrócili z międzynarodowych zawodów z USA z licznymi sukcesami. Wzięli udział w światowym konkursie polegającym na samodzielnym projektowaniu i konstruowaniu zdalnie sterowanych samolotów o maksymalnym dźwigu. Studenci zdobyli 2 brązowe i 1 srebrny medal w tym niezwykle prestiżowym konkursie. Gratulacje!
Jedna z największych kolekcji pisanek w Europie znajduje się w Polskim Muzeum Pisanek w Ciechanowcu. Zebrano tam ponad 2000 unikatowych jajek z całego świata. Wśród eksponatów znajdziemy nie tylko kurze jaja, ale również przepiórcze, strusie, kacze, a nawet jaja pingwina.
Przemysław Polak, wiadomości sportowe. Dokładnie rok temu, w kwietniu, Iga Świątek została oficjalnie liderką światowego rankingu tenisistek. Rozpoczęła w tym tygodniu 53. tydzień panowania i choć jej przewaga nad rywalkami jest mniejsza niż wcześniej, to jeszcze co najmniej 2 miesiące pozostanie niezagrożona. Chwała królowo! Wiadomo, że środowisko skoczków narciarskich to prawdziwi ludzie dobrej mocy. Po raz kolejny okazali wsparcie Dawidowi Kubackiemu, który ze względu na trudną sytuację zdrowotną żony zrezygnował ze startów w ostatnich zawodach Pucharu Świata. Najlepsi zawodnicy kończącego się turnieju w Planicy zdecydowali się na wspaniałe gesty, które skierowane były w stronę Dawida i jego żony. W trakcie ceremonii triumfatorzy Zajc, Laniszek i Kraft wspólnie trzymali biały baner z napisem: Dawid, powodzenia dla twojej rodziny!
Jeszcze większą inicjatywą wykazał się sam Lanišek, który wyprzedził Kubackiego w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Słoweniec zakończył zimę na trzecim miejscu właśnie kosztem Polaka. Podczas dekoracji Lanišek otrzymał kartonową podobiznę reprezentanta Polski, tym samym sugerując, że gdyby nie jego absencja, to Kubacki z pewnością stałby na tym miejscu podium. To były piękne gesty, które pokazały, że są to prawdziwi sportowcy fair play. Na dzisiaj to wszystko. Do widzenia!
W te święta wielkanocne życzę Wam, by trunki były mocne, by smakowała Wam święconka i w końcu ochotę miała żonka. Aby pyszniutki był żureczek, jak modelki fit tyłeczek. Chłopom niech urosną jajka, co by miały wzięcie jak pisanka. Jak baranek tylko wielkanocny, a nie w domu baran całoroczny. Baby niech wam nie suszą głowy, chyba że w poniedziałek dyngusowy. Wszystkie zjedzone placuszki niech wam idą w wasze cycuszki. Małżonek pod kołdrą niech nie puszcza bączka, bo wystraszy on zajączka. Tak jak na dworze wszystko kwitnie, tak ja życzę wam tu piknie. Za sąsiada nie miejcie uja, wesołego alleluja. Żegnają się z Państwem w tym świątecznym nastroju Wojciech Chełstowski.
I Gracjan Wieliczko.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!